Siemano! Przed wami UltraPlayGames serii Luźna pogrywajka Need for Speed Most Wanted. Tak, w ostatnim odcinku robiliśmy z samochodem, który dalej nie wiem, jak się wymawia. Dobra, ale w każdym razie teraz Lamborghini będziemy ulepszać. Takie fajne to Gilardo. To jest Gilardo, poczekajcie. Gallardo. No to jest Gallardo, myślałem, że jeszcze coś jest. Dobra, w każdym razie mamy już tu nitro, jak widzicie. I jedziemy na wyścig. Chcę sobie teraz biegi, długi bieg i Rain for the class for two. No to tak, set distance i jedziemy. Trochę daleko jestem. Mam nadzieję, że szybko dojadę. Się nawet nie rozpędziłem, a fotoradar już mi kliknął. Dobra, jedziemy. Tu jedzie policja, więc nie chcę mi wpaść pod koła. Więc zrobimy taki mianowicie skrót. Widzicie drogę? Pojedziemy tą drogą. Nawet jest... O kurde. Tego się nie spodziewał. To jest mój BMW? Czekajcie, tylko muszę wycofać, żeby było tył go widzieć. Aha, to jest M3 Coupe. To znaczy, że jest mój. Nie, wczoraj, nie, kiedy ja grałem? W piątek? No gdzieś tak. Bo w sobotę kręciłem. W każdym razie samochód wymiata. Chociaż wolę bardziej sportowe, jak Lamborghini. Dobra, jedziemy szybkim gazem. Ale już muszę coś powiedzieć.
I am pursuing high-speed vehicle.
Tego mnie chciał.
Backup requested.
Dobra, to nie będę teraz
Suspect details. Additional units will be assigned.
No, nawet się nie spodziewałem.
10-4, I'm ready to respond. Can you give me a make and model on the suspect? Over.
Tego się nie spodziewał. Dobra, już jest po pościgu.
Ten samochód z nitrem daje nieźle popalić. Jest nawet szybszy niż od tego mojego. Od nitra. Stójcie, stójcie, stójcie. Lubię te parkingi, ale wiecie dlaczego tutaj? Że tu czasem zdarzają się fajne bryki. Dobra, tu. Więc idziemy jeszcze wyżej. Wyżej też chyba nie. Dobra, jeszcze wyżej. Jesteśmy już na samej górze, więc dobra. No, Jaguar. Jaki on jest? Fajny. Ale wolę Lambo. Zobaczcie jeszcze tutaj, bo jest bramka do rozforsowania. O kurde. Tak bym się nie spodziewał, szczerze mówiąc. A, niedaleko. Dobra, widzę.
Dobra, opłaca mi się najbardziej pierwszą i drugie, to jest jasne. Jaki jest filmik? Jak z policją, to będzie błąd na 100% jakiś. Policja. Ja. Trzeba ciągnąć i uważać. Nie z policją jest. Żeby mnie wyprzedził.
Dispatch, dispatch, illegal street race in progress.
Copy that. Code 3 authorized.
O ja pierniczę, musiałeś się wrąbać.
Backup joining pursuit.
Watch for him breaking away. 1042, this guy's gone reckless. Dispatch, 1044 continuing, they're still racing.
Jestem na piątej pozycji.
Copy that. MDT update issued to all local units.
Ale i tak.
Dispatch, 1044 continuing, they're still racing.
Ja jednak tylko będę jeszcze na ostatni. Myślałem, że się wyrobię.
All units, watch for a break on the right.
Się nie udało niestety. Drifcik.
Dispatch, I'm losing this guy.
Jasne, bardzo. Dobra, jedziemy. Będzie piąta pozycja, ale spróbujemy.
Dispatch, can you clear all secondaries? We need units to... This is 8 Echo.
No, ale nie zauważyłem go, szczerze mówiąc. Dobra. W każdym razie dobrze, że teraz mi stuknął. Ale jednak niedobrze, bo wszystko nie chcę mi się to. Będę musiał dwóch kołków dołożyć.
Watch the guy on the left.
A jest trzecie okrążenie.
Dispatch, it's getting hard to maintain visual on all these suspects. Racer just crashed. He just wiped out.
Dobra, jestem na czwartej pozycji.
Backup joining pursuit.
Dispatch, it's so crazy out here, I don't have a count on the racer.
Widzę, tu nie ma tego ciężko.
Pursuit is rejoining the road.
A niech to trzecia pozycja. O szlak. Dobra. To i tak idę. Już jest po Shelby Cobra pokonany. A jest tego dziada, który mi odciął drugie miejsce.
Dispatch.
A, sorry, to nie tak miało wyglądać.
Dispatch, I lost that pursuit suspect. Can you get a description out to all available and commence a grid-by-grid search?
Teraz musimy uciec przed policją, więc przydałoby się znaleźć jakieś pokrojne miejsce typu...
Any units in area report sightings of wanted suspect. Commence standard search pattern, over.
Tam jest gruby dziad, trzeba będzie uciekać.
Dispatch to all units in code 3. Supervisor is suspending search.
Dobra, tu się zatrzymamy.
Return to duty.
I teraz tak, kolejny wyścig, szybko. I jest dokładnie 1,3 kilo mili. To jest w milach jeszcze. No i po prostu jedziemy z koksem. Dobra. Biały może być. Lamborghini białe to mi się dobrze kojarzy akurat. Lamborghini Lambo się dobrze kojarzy. Białe. Inny. O kurde, nie ta droga. Uda mi się? Czekajcie. Mówi, że tu jest jakiś skręt. Guzik skręt. Dobra, mam ten skręt. No to jedziemy tym razem. Aha, rozumiem. Czyli miałem zjechać w doły. Teraz jedziemy na nici, żeby dojechać. To szybko się bardzo szybko rozpędza i jest mało posterunek. Musiałbym zdobyć coś bardzo początkowego. Ale znalazłem szybki sposób na zdobywanie nich. To trzeba by było znaleźć. Jak tak driftujesz, to ten. To ci się bardzo szybko nitro naprawia. To jest taka dobra alternatywa. Więc poczekajcie, tu gdzieś był skręt, ale gdzie? Wiem. Trzeba będzie być... Ale gdzie to jest? Dobra, już wiem.
Tu jest zjazd. Tylko poczekajcie. Zjazd trzeba będzie tak nawrócić, żeby zrobić. Po co? I teraz zjadącimy tu. I mamy... Dobra, jest wyścig. Turbulencje. Ciu, ciu, ciu. Nie zawsze, nie jestem dobry z Anglika, to się przyznam, więc rzadko mi to Chociaż tak mam trójkę, <laughs> więc jakoś żyję. O, w każdym razie coś się szykuje. O kurde. Nie wiem, coś się szykuje, ale mam nadzieję, że nie. O kurde, ale nie, kierowca jest zbyt kiepski. <laughs> Zabiliśmy przynajmniej jednego gajotka z tyłu. Dobra, to ja jestem na czymś tutaj. Mamy.
1044 in progress. Call other units. Code 3, code 3.
Copy that. Keep advised of pursuit. I will assign units to assist. Be advised, supervisor has approved pit maneuver.
Pańcy. Korwety już ścigają nas. Trzeci, aha, bo trzeci jesteś.
Caution, we have debris on the road.
No i jedziemy, ale źle zrobiłem i teraz jeżdżę.
Dispatch, the number of vehicles is making it hard to coordinate. Can we confirm channel?
Będę jeździł po tym koloku, żeby...
10-4, duty will authorize.
Dobra, szczerze mówiąc będziemy powtarzać teraz, bo ja się pomyliłem i skończyłem na No to zrobimy to i jedziemy od początku.
Dispatch, we're gonna need a perimeter to contain this.
W każdym razie jedziemy teraz znowu ten wyścig. Dobra. Skipa sobie damy, żeby już nie marudzić i jedziemy. Dobra. Nitro się odradza. Ale tego nie chciał, szczerze mówiąc. Żeby tak mocno przydzwonić. No to jeszcze to na razie jedziemy jeszcze ten, spróbujemy. Najwyżej raz, nie ten gość wkurzył teraz. Ale znaczy, jak ten wyścig się teraz nie, dojedziemy do mety, jak się nie uda, to pojedziemy tak na luźno, bo chcę pokazać wam, jaki odblokowałem sobie nowy samochodzik. Mianowicie udało mi się zdobyć
Dispatch, I've just been passed by a group of Speeding vehicle, suspected 1044, over.
zdobyć tego Shelby Cobrę.
Copy that. You are cleared for code 3.
No to rozumiecie.
Additional units will be assigned.
Samochód samych mistrzów.
Have we got descriptions of all the vehicles involved?
No i jest.
Over.
A, tu trzeba było jechać.
He's off-road. Watch the surface. Dispatch, is there anyone on the leader?
A, rozumiem,
Over.
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible.
nie zauważyłem, że tam tak daleko jest samochód.
Yeah, that got it.
Jeszcze policja mi się zamyka.
Watch for him breaking away.
Mam nadzieję, że zerdzewieją te samochody. W każdym razie jedziemy.
Dispatch, any chance of clearing the traffic? These 1044s are using it for cover.
Starając się nie rozwalić tego samochodu, chociaż znowu się chciałem poprawić, mikrofon mi zleciał i się nie wyrobiłem.
10-4, clearance.
That's 10-4, dispatch. I'm moving to intercept the lead vehicle.
Ale dobra.
Caution, debris on the road.
Dobra, i tak miękko wlazłem w ten.
Dispatch, we need backup to follow these guys.
Dobra, teraz spróbujemy może ich trochę odgonić.
We can't stay on all of those.
10-4, units are en route.
Chociaż wiem, że jest. Mam nadzieję. To i tak już jestem grubo w tyle. Ale przynajmniej Prusinka sobie podpędzimy łatwo.
All units, check with supervisor before engaging.
Teraz to nie jestem w głębi
Over.
I teraz popatrzcie.
Suspect vehicle's out of sight. Anyone else have a location?
Zaczynamy wyprzedzać.
Copy that. We'll advise backup as last known.
A znowu przygazowali co za żałosny policji.
Dispatch, 1044, roadblock in position, over.
Oszlak.
10-4, you have authorization.
Przynajmniej się udało.
Going to try and pit him.
Przebiłem się. O, rozwaliłem ładnie policyjny radiowóz.
Suspect vehicle is looking banged up.
Marnie widzę przez to moją karierę przyszłą.
Have we got descriptions of all the vehicles involved, over?
Dobra. Jedziemy.
1030 is joining the pursuit.
Dispatch, do we have anyone on the leader?
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible.
Tak. Znam w miarę tą drogę, więc
Okay, he's heading back on the road.
przygazuję daleko w sumie, chociaż wiadomo, 7 minut.
Roadblock is in place, over.
10-4, duty will authorize.
No jeszcze do tego Need for Speeda nie przywykłem, szczerze mówiąc, więc rozumiecie.
Street racer just hit our roadblock. We might have units down, over.
Nie.
Dispatch, we need any unit on secondary calls reassigned to this pursuit, over.
Jestem do starego Need for Speeda może przyzwyczajony, wiecie dlaczego.
Copy that. I am reassigning units.
Spowolnienie, brakuje mi tego spowolnienia. Teraz driftuję, fajnie spowalnia, więc jest, rozumiecie, o co chodzi. To driftowanie. O, super, już jest <laughs> na mecie. Już dawno powinno być. W każdym razie teraz przygazuję. Zgubię policję i jadę na salto jeżeli wiecie, o co chodzi.
Albo się dam po... Dlaczego spowolniłem?
Dispatch, that 1044 splitting. I have the leader.
Dobrze, że się udało. O, technika.
Unit down. They were taken out.
Udało się ucieknąć aresztowaniem i lecę do...
1042, reckless driving. Dispatch, we have a roadblock in position, over.
10-4, clearance approved.
I lost him, I lost him. Suspect got away.
Fajne są te popecki, wiecie, ci co grali w Most Wanteda albo widzieli takie na filmach, to dzięki tym popeckom można bez problemu zgubić policję.
All backup units, go code 2. Assist lead in grid by grid. Over.
Wiecie, widzieliście, jak zakładam, wiedzieliście o tym.
Any units in the pursuit area? I am returning to last known. Perimeter is being established. Advise on progress, over.
Copy that. Advise of location. Over.
Ale zarąbiście im zniknąłem. Oni nawet nie wiedzą, gdzie ja jestem.
Units report negative on grid west 4.
Tym samochodem... O, a nie, nie zjedzie tu.
Dispatch, have we got units on that last known heading?
All units in code 3 pursuit.
Ale łatwo.
Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
O ja się zdarzyłem. Dobra, w każdym razie udało mi się uciec i... Rozgrywka jest po prostu genialna. Będę pamiętał, że jak będę w tych terenach, żeby zjeżdżać do niej. Jak policja mnie nie widzi. Po prostu teraz mnie w ogóle nie zauważyła, że ja jestem tutaj. Tu jest to jeszcze ta alfa. Nie pokonałem. Pokonałem za to jej koleżankę z 9. miejsca. Mianowicie Shelby'ego Cobry. Poczekajcie, przeskoczę. Już 9. miejsce mam, ale 10 nie mogłem, coś nie mogę ciągle. Najbardziej się gubię przy tam końcówce. Fajny samochodzik. No, poza tym fajnie się nim kieruje. No i znowu ten sam błąd. Wjeżdżanie wśród samochodu. Moja reakcja jest trochę chyba za niska. No, w każdym razie brakuje mu nitra, ale jeżeli to jest samochód z 9. miejsca, to powinien pokonać bez problemu ten samochód z miejsca 10, więc spróbuję go odświeżyć, mianowicie nitro mu dodać. I jeżeli się uda, no to będę miał szybki samochód z nitrem. No. Bo miałem z nim duże problemy, żeby go pokonać, bo on jest... Jak ja się przy nim znajdowałem, to on mnie wyprzedzał już dużo więcej. Więc o, a tu jest jeszcze Lamborghini Countach.
Fajne, ale nie w moim stylu. Mój to było to Alto. Ale dobra, w każdym razie jedziemy. Spróbuję teraz jeszcze pokonać tego bossa z ósemki, to jest... Czekajcie, filmik się zatrzymał. To już mam, ale w dziewiątce jest... Poczekajcie. Mercedes? Chyba tak. No, Mercedes, później jest Lexus LFA. Lexus LFA, no fajny Lexusik. Ten, szybki dosyć. A później, no to rozumiecie, jadę. Jadę dalej sobie jeździć. Tu jest popa... Dziesiątka, a tamto co to było w takim razie? A, to jest ten pokonany Shelby. Teraz jeszcze tego dziada trzeba. No i lecieć po Mercedesa, dobra. W każdym razie na dzisiaj już... Jeszcze zrobimy taki... Na dzisiaj już... Nie wiem, będę kończył spokojnie już teraz, bo muszę jeszcze obrobić i może ten... Ale o, poczekaj, stój, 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 stój. O tym wiedziałem, tylko posłuchajcie. W tą stronę miałem jechać. Chyba tak, wtedy wjechałem. Zdawało mi się, że widziałem samochód do wzięcia. Ale zdawało mi się jednak. Dobra, w każdym razie nara, cześć i do zobaczenia.